Cześć, tu Leszczyński. Witajcie w grze Beholder. Bez zbędnego wydłużania zaczynamy. Jeśli zapytacie, czemu nie było tak długo odcinków? Po prostu mi się nie chciało. A to mnie przekonał kolega. A powiedział, czemu nie nagrywasz? A ja powiedziałem, nie wiem, a mi się nie chce. A to. Powiedziałem, tak sobie pomyślałem, a se nagram. I se nagra, i teraz se nagrywam, nie? A. <clears throat> I nie wiem, czy będą często wchodzić filmy, bo, bo coś z komputerem. Je, coś się dzieje. Nie, i tyle, nie? Dobra. Dobra, to czytamy. Dziękuję, Karol. Wyślij pieniądze na twoje konto, pomóż pro, e, proszę towarzyszowi Krupicowi. Jego praca jest bardzo ważna. Poma- e, pomagaj mu, ale również go szpieguj. Rozumiesz, o czym mówię? Tak, rozumiem. Nigdy w ciebie nie wątpiłem. Zadzwonię za kilka dni, żeby zapytać, jak ci idzie. Dobra. pięć tysięcy w portfelu i a, i mamy zrobić jeszcze zadanie, a nam poprosi o dodatkową farelkę. Albo i śledź Antona Krupica. Mhm, dobra, spoko. A, jeszcze tego, Leo Gwizdka. Mm, bo jeszcze muszę zrobić zadanie. Ma na imię Karol. Jestem zarządcą tego budynku. Proszę przyjąć moje szczere podziękowania za przyjęcie mnie to po swój dach. Nazywam się Leo Gwizdek, spędzę tu kilka dni, podczas których, których będę załatwiał ważne sprawy. Co pana wprowadza do Helmer? Po raz pierwszy w moim długim i nie, niełatwym życiu yy, popi, popisało mi szczęście. Wygrałem w loterii robotniczej i przyjechała na uroczystość przekazania nagrody. Mhm. A co chcesz? Zapytaj, czego chcę. Czy potrzebuje pan czegoś? Potrzebuję pana pomocy. Jutro muszę pójść do administracji, uroczyście e, wręczą mi tam nagrodę. Jestem prostym człowiekiem pracującym w fabryce, nigdy nie posiadałem garnituru. Kupiłem wczoraj elegancki garnitur w sklepie z akcesoriami pokrzypo, e, pokrzywowymi, ale nie mieli tam krawatów w sklepie wielobranżowym. Też ich nie było. Czy pomoże mi pan znaleźć krawat? Obojętnie jaki. Ma, nie mam już sił na chodzenie w sklepach. Spróbuję coś wymyślić. Bardzo mi pan pomoże. Zapłacę panu na fatykę. Mhm, dobra. I co teraz? Eee, aha, zdobyć e, krawat? Tak, jeszcze nie wiem. Komuś też tam, rem, tam remont to zróbmy. I od razu się tu przejdźmy, żeby dać mu kamery. Pięć wystarczy. Dobra. E, Andrzejowi dam. Dobra, i szybko. Szybko kamery. Coś nielegalnego jeszcze dam. Szybkości. Żeby dostać pieniążki troszkę.
Okej. Szybki speedrun kamer. Siema. <laughs> Dobra, idziemy go zgłaszać. Idziemy, szanta- idziemy go szantażować. Mhm. Dobra. dwa tysiące w naszym portfelu. Czemu on jest widoczny? No szybko, szybko. Kradnij. Szybko, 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 szybko. Siema. Aha. Tego się nie spodziewałem. O, wyprowadzają się, nie. Najgorzej. Dobra. To nowi sąsiedzi. Ha, ha, ha. Komu dać mieszkanie, nie wiem. Jakiś stary. Tam jej, a czemu nie? I od razu dał mi pieniążki. O to chodzi. Dwa tysiące musi zapłacić mi, żeby to zamieszkać. Dwa tysiące. Dawaj pieniądze. Bierzcie tę kamerę, bo tutaj jeszcze im nie dałem wszystkich kamer. O. Ona jest jeszcze wolna, to szybko dam kilka kamer. I chyba już. No. Nie wiem, czy bym zdążył, ale... Raczej bym zdążył, ale... A, tam, tam jeszcze. Temu też trzeba jabłko dać. Dobra. Szantaż. No, troszkę szantażujemy dzisiaj. Yy, to było mieszkanie trzecie? Tak mi się wydaje? Tak, trzecie. No, szybko. I Małgorzata Saur. Tak, trzecie, tak. Trzecie.
Dyrektywę chyba dałem złą, myślę. Ajajaj. Czekaj, przekonajmy się. No, nie, nie dałem, dobra. Ja już myślałem, że dyrektywę dałem. A i kupmy to, to, to co, coś, nie? Co ona prosiła nas. Tylko gdzie to jest? O! Pralka. O to chodzi. Dobra. Dżinsy za sześć tysięcy? Czy to są nielegalne? Chyba ta. Dlatego. Gdzie jest ta gościuwa? Jezu, jest dziwne, że to jeszcze nagrywa, nie? Przyniosłeś pralkę? Oczywiście, że tak. Niełatwo było ją zdobyć. Wreszcie ma e, Marcie będzie ciepło. Słyszałam, że opłaty za ogrzewanie mają wzrosnąć. O nie. Dobra. O, pralka. Super. Pieniążki jeszcze musimy przynieść, ale przecież dużo zarabiamy, nie? To możemy sobie pozwolić. No, pieniążki się zgadzają? Zgadzają się. A jeszcze jak? pięć tysięcy. O co chodzi? To wiecie, czego chcę. Aha. Czego potrzebujesz, Anno? Marta potrzebuje kolejnego leku. Syropu zauważają, e, zauwającego obrzęk płuc, ale, ale co? To ci się nie spodoba, ale można go dostać wyłącznie nielegalną, bo to lek e, nielegalny. Dobra. Może go zdobyć? Marta ma obrzęknięte płuca. Lekarze w szpitalu powiedzieli, że to zostało jej tylko kilka tygodni życia. Nasze dziecko umiera, zdobyć e, to lekarstwo, girl. Zrobię co w mojej mocy, no ale nie mogę otworzyć granicy. To, e, to diabła z granicą, <laughs> ukradnij czołg. Jeśli będzie trzeba, trze e, kiedy, kiedy, kiedy będzie trzeba, trzeba ratować Martę za wszelką cenę. Jak się nazywa ten lek? Lepiej Berstik, a u nas mówią na, na niego czysta duch, czysty duch, za granicą. Już od lat stosuje się to go do leczenia chorób płuc. Dam sobie wszystko. No on teraz ma. O, płacze. S. Dobra, szantaż damy, żeby nam zapłaciła. Rozmawiaj o leku Marty dla Marty. Moja córka zachorowała i potrzebuje lekarstwa, którego nie da się nas kupić. Ten lek nazywa się e, Vertik. Mógłby je pan dla mnie załatwić? Rzadko ktoś do niego pyta, ale mam taki lek na liście. Kosztuje... Nie jest taki koszt... Kosztuje piętnaście tysięcy. A niech mnie. Jak pan wie, import leków jest zakazany. A co, nie mogę kupić? A, dobra. Dawać pieniądze mi.
Muszę sobie policzyć teraz, bo... Handel. Muszę sobie policzyć, bo kiedy sobie dżinsy kupię? sześć tysięcy, nie? Eee... Trzy jabłka mam. A ile jabłka kosztują? Albo wiecie co zrobię? Oj, tak, tak, stara taktyka. Sprzedam kamery. Hmm, troszkę trzeba, trzeba, ale... Mam taką moc, że mogę mu magicznie zdobywać kamery, nie wiem, nie wiadomo skąd. Ha, ha, ha. To są cheaty. O kurczę, nie uciekaj! Już widział, że cheatuję, dlatego. <laughs> Coś to się cheatuję jak coś. O, idealnie. Nie, nie odchodź. I chyba już dziesięć minut minęło. Z zdziwieniem. To chyba już będę kończył. Ludziska. I może jutro albo dzisiaj będzie drugi odcinek. No to do zobaczenia. I nie wiadomo, czy jeszcze zobaczycie ten od-, czy zobaczycie jeszcze odcinek. Eee, no to zobaczenia i cześć.